Jak ugra, to jebia nagłówka z balkonu. I nagrywam live'a.
Oho. A podostawali.
Pa, pa, ile fantów, ja pierdolę.
<laughs> Jak podrobiło.
No właśnie nie umiem chuja zabić, nie? Trzeba to... Dobra, leży. Ja mam plan na ten dzisiejszy dzień.
Ja?
Trzeba się napić wódki.
Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da.
Dobra, kupuję tą awę i pa. Muszę wyciągnąć, no. Kurwa, no ja pierdolę, jak. Gościu wychylił, kucnął i zabił mnie przez te beczki, ojcy. An kurwa real motherfucker.
Kurde, Chopa jak wysadziło naraz.
O, ale oni mają samych kotów w ogóle, teraz tak patrzę.
<laughs> To będzie primate, ty.
Ja, na bank.
Koci primate. Którym kotem dzisiaj jesteś? Ja jestem pomarańczowy? No taki średni. A ty jesteś, opie?
Ja jestem taki wkurwiony chyba trochę.
LOL! Jak się rozsiadł w kwiatach. <laughs> Joj moje kwiaty. Joj moje kwiaty.
Ja nie kwiaty.
Don't speak with your shitty microphone because it's broken, ty śmieciu jebany.
Mikro, please, kurwa mać, mnie rozjebie. Raszuj, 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 to mi wersety.
Lol.
Siadło?
No, stała tu.
No i chuj. Mid, help.
Nie mam pytań, nie?
Pojebany chłop, nie?
B or A?
Dzisiaj nie, byłem na Tychach i mi dwa razy zgasło. Tak się wkurwiłem, chłopie. Już tym autem nie jeżdża chyba.
Stresujesz się, chłopaku.
Nie, właśnie nie, chłopie, to sprzęgło jest zjebane, chłopie. To pato, pato. Wstaj, wstaj. Wstaj, pa, super seria. Tylko przeładuję. Pa.
Lecz jakieś czaszki, katakumby tej.
A, jakie to drogie było.
No, 006.
Wiesz, jak to jest kolekcjoner skinów.
<laughs>
Wy się nie śmiejcie.
Jak to brzmi w ogóle.
Kolekcjoner.
Dwa fragi zajebałem.
3K, jakim prawem masz 3K?
No i robisz filmik, nie? Jak to?
Aha.
Jak mnie przewieziesz polówą.
No i dobra, jedziemy.
Dobra, to jadymy. Ale jeszcze dzisiaj.
No dzisiaj jedziemy, gdzie? Tylko nie, ja tym autem nie jeżdżę.
To jest smoku gdzieś chyba.
Leży.
Jak go wysadziło, gościu!
A które grają?
Tak samo jak wtedy. 25. Chyba.
15:30.
A to co?
Do spania, chłopie.
Do spania, kurwa, do mycia, gnoje.
No.
Do mycia.